Cześć, jestem Tomek. Jestem organizatorem tego festiwalu. Um, strasznie mnie ciekawiło, jakby to było, gdybym zorganizował swoje wesele i jakbym wszystkich tych znajomych, których mam, sprowadził w jedno miejsce, bo mam znajomych z bardzo różnych środowisk.
To miejsce jest dla mnie czymś nowym i zaskakującym. Jednorazowe przeżycie w moim życiu.
Są, są to standardy prawdziwego miasta, a nawet większe. Poważnie.
I nazywałem to Swawólka.
Jest magia. To, co się tu dzieje, to jest magia, naprawdę.